Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Pamiętam, jak zakładałem te swoje pierwsze akwarium morskie i zastanawiałem się, jakie koralowce będę hodował. No i rzecz jasna wypadło na te najłatwiejsze, czyli korale miękkie. One idealnie nadają się właśnie na, na początek przygody z akwarystyką morską. Potem już troszeczkę <laughs> trudniejsze wybrałem koralowce, czyli L P S-y. Moim pierwszym koralowcem L P S była ta zielona eufilia. No i gdy z tą eufilią sobie poradziłem, dokupiłem inne L P S-y. No i potem przyszła pora na te najtrudniejsze koralowce. Oczywiście ja mam tylko montipory yy, z tych korali twardych yy, i dlatego wypadło na montipory, bo one są jednak tymi najprostszymi i jest to prawda. Mówię o tym i o tym. O tej czerwonej montiporze talerzowej i o tej zielonej. Co cechuje te montipory? Czekajcie. Szybko rosną. Czasami mam wrażenie, że nawet szybciej niż niektóre korale miękkie. Myślę, że są w miarę odporne na wahania parametrów. Oczywiście w jakiejś tam granicy rozsądku. Łatwo się je, yy, łatwo się je fraguje. Wystarczy odłamać, przykleić i mamy szczepkę. Warto zwrócić uwagę na, na to, gdzie, gdzie umieszczamy tego koralowca. Na przykład ta czerwona jest w złym miejscu, bo gdy ona urośnie, jest mój palec, gdy ona urośnie, będzie zacieniać e, te tutaj korale. Także lepiej, gdy montipory dajemy gdzieś w dolnych partiach. One rosną, takie spirale, talerze powstają i bardzo fajnie to wygląda. Dużo akwarystów właśnie robi błąd, że na szybę gdzieś je dają i one wtedy zacieniają resztę koralowców. No i według też właśnie magazynu Koral, który Wam polecam na pewno. Yy, według magazynu Koral, no to jak najbardziej montipory talerzowe nadają się dla osób początkujących i myślę, że jeżeli chcecie mieć jakieś S P S-y w swoich zbiornikach, a jesteście osobami początkującymi, no to wypadałoby zacząć właśnie od montipor talerzowych. Kolor. Kolor trzyma znaczenie. Wydaje mi się, że zielona szybciej rośnie od czerwonej. Innych kolorów nie mam, także no nie wypowiem się. Kurczę, trochę świruje ten fokus. Jeżeli się zastanawiacie nad prostymi S P S-ami, polecam montipory talerzowe.
Oczywiście, jeżeli jesteś akwarystą z jakimś tam stażem dłuższym, no to Ameryki nie odkryłem. Film raczej jest dedykowany dla osób początkujących. I też myślę, że jeżeli jesteś osobą początkującą i nie szkoda ci, czekajcie, dwudziestu pięciu złotych, no to na internecie znajdziecie taki magazyn Koral, starsze też wersje i tam różnych, dużo różnych fajnych ciekawostek jest. No wiadomo, że znajdziecie wszystko w sieci, ale taka odskocznia od internetu, żeby się położyć i coś tam poczytać, co oczy nie niszczy. No. Tutaj też mam inny, inny, znaczy inną gazetkę. O, jest tego mnóstwo na Allegro. Także taka ciekawostka dla osób początkujących. Myślę, że fajna opcja. Tyle na dziś. Cześć.